Nie tamtą stronę.
Inaki Astiz, numer szesnaście Ariel Borysiuk, numer siedemnaście Marcin Komorowski, numer dwadzieścia Sebastian Szałachowski.
Mieliśmy, tak jak mówię, sytuację, e, przynajmniej ta sytuacja z drugiej połowy, gdzie Sebastian wychodził sam na sam z Jankiem Muchą. No niestety, zabrakło chyba doświadczenia przede wszystkim.
Powiedz, zero do dwóch to taki wynik sprawiedliwy, czy jak, jak ty go oceniasz?
Nie no, z, Legia prowadziła jeden zero, ostatnia minuta meczu, praktycznie chcieliśmy, rzuciliśmy wszystko na jedną szalę i dostaliśmy drugą bramkę, także wydaje mi się, że e, pomimo tego, że, że, że tutaj nie było jakiejś przepaści między jedną czy drugą drużyną, Legia wygrała zasłużenie.